Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy zebrał się wielki tłum i z poszczególnych miast przychodzili do niego, opowiedział im przypowieść. Siewca wyszedł siać swoje ziarno, a gdy siał, jedno padło na drogę i zostało podeptane, a ptaki podniebne wydziobały je. Inne padło na skałę i gdy wzeszło, uschło, bo nie miało wilgoci. Inne znowu padło między ciernie, a ciernie razem z nim wyrosły i zagłuszyły je. Inne w końcu padło na ziemię żyzną i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny. To mówiąc wołał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Oto Słowo Boże.
Przypowieść to najlepiej wytłumaczył sam Pan Jezus. Możemy to sobie przypomnieć. To ziarno, które siewca sieje, to jest to Słowo Boże, które Bóg obficie sieje na, na swojej roli, na roli serca każdego człowieka, nikomu nie skąpiąc. Inaczej sieje niż by człowiek siał, bo człowiek wybiera taką odpowiednią glebę, jest przygotowany, żeby uprawiać tą glebę, wie jak siać, o jakiej porze siać, jaka musi być gleba, jakie muszą być spełnione warunki. A tu siewca, a tu siewca sieje obficie Słowo Boże, nie patrząc niejako na jaką glebę, czy w ogóle na glebę, bo pada tu ziarno i na drogę, i na skałę, i między ciernie. No można powiedzieć, że troszkę tak rozrzutnie to Słowo Boże jest rzucane. Ale to jest właśnie szansa dla każdego, niezależnie od tego, w jakim stanie jest, aby to słowo mogło go dotknąć. Ale też dobrze myślę to, to przypomnieć sobie to tłumaczenie, jak Pan Jezus to sam wyjaśniał, tą przypowieść, aby nie dać się zwieść, bo co mówi Jezus o tej drodze? Tymi na drodze są ci, którzy słuchają słowa, potem przychodzi diabeł i zabiera słowo z ich serca, żeby nie uwierzyli i nie byli zbawieni. Także musimy pamiętać, że jest przeciwnik naszego zbawienia. Słowo Boże jest głoszone, nieustannie jest głoszone na różne sposoby.
Ale właśnie, czy nasze serca są na tyle roztropne, aby umieć rozeznać i przyjąć to, co jest wolą Bożą, to, co jest tym słowem pochodzącym od Boga, bo przyjęcie Jego słowa powoduje, że zmienia się nasze życie, zmienia się nasz sposób myślenia, postępowania. Wszystko się zmienia. Ale właśnie też ta roztropność jest potrzebna, aby nie tylko rozeznać i nie dać się zwieść diabłu, nie dać sobie zabrać. Ta roztropność jest potrzebna, aby nie dać sobie wyrwać tego, co już zapadło w nasze serce. To jest podkreślona też jest rola wiary. Wiara jest nam niezbędna, byśmy byli zbawieni. Dalej o skale Pan Jezus mówi, na skałę pada u tych, którzy gdy usłyszą, z radością przyjmują słowo, lecz nie mają korzenia, wierzą do czasu, a chwili pokusy odstępują. Nie wystarczy właśnie przyjąć z radością Słowo Boże. Jest wielu takich, którzy przeżyli różne wydarzenia ewangelizacyjne, coś się tam zadziało w ich życiu, ale nie mieli w sobie korzenia, czyli nie mieli tej wytrwałości i dlatego to słowo w nich nie wydało trwałego owocu. Dlatego, że zawsze przychodzi czas próby i wtedy się okazuje, na ile żeśmy uwierzyli, na ile przyjęliśmy Słowo Boże, czy ono w nas się zakorzeniło. O cierniach tak Pan Jezus mówi, oznacza tych, którzy słuchają słowa, lecz potem odchodzą, a zagłuszeni przez troski, bogactwa i rozkosze życia nie wydają owocu. To jest takie, można powiedzieć, oczywiste i takie banalne, ale to na to diabeł wciąż ludzi nabiera. Bogactwa, rozkosze. Hmm, jak teraz się ludziom powodzi, jak się budują, jak się rozjeżdżają po świecie. Jak już myślą, że już nic im nie jest potrzebne, to mówią kapłani chodząc po kolędzie, że tacy ludzie mówią, że już oni Pana Boga nie potrzebują, bo oni wszystko mają. No może mają, ale tylko dobra doczesne. Ale się okazuje, że nie tylko bogactwo materialne, nie tylko przyjemności odciągają od Boga i nie wydaje się wtedy owocu, ale również te troski, nadmierne troski, nadmierne przejmowanie się też tym wszystkim, co nas spotyka. Wszystko to pokazuje, że jesteśmy zbyt skupieni na sobie.
Wtedy nie wydajemy też owocu. Jest to też tylko pokusa. Patrzeć tylko na troski, na przeciwności, na choroby, na różne trudności życiowe, które były, są i będą. To też nie może nas powstrzymać. I wreszcie Pan Jezus mówi o tej żyznej glebie. To ci, którzy wysłuchawszy słowa sercem szlachetnym i dobrym, zatrzymują je i wydają owoc dzięki wytrwałości. Czyli widzimy to, co już na początku tutaj przyszło właśnie o tej wytrwałości. To jest warunek niezbędny. Przyjąć sercem dobrym, czyli sercem otwartym, szczerym, sercem, które łaknie, pragnie. I potem to serce musi być wytrwałe. Tego się od nas wymaga. Zatrzymać sobie Słowo Boże, nie dać sobie go wyrwać, nie dać wyrwać diabłu tego, co zostało w nas zasiane. I dzięki wytrwałości wydać owoc obfity. Chwała Panu.